Siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o pomyśle na kolejną podróż wrześniową. Ale od początku. Istnieją dwa rodzaje podróży. Pierwsza to ta letnia, lipcowa, sierpniowa. To walka. Walka o miejsce na plaży, o stolik w restauracji, kadr bez tłumu w tle, to odhaczenie punktów z listy w upale, który wysysa energię. To turystyka konsumpcyjna, szybko i często powierzchowna. Ale jest też drugi rodzaj podróży. Podróż, która zaczyna się, gdy większość ludzi wraca już do domu. Podróż wrześniowa. To nie jest walka, to jest dialog. Dialog z miejscem, z jego kulturą, z jego prawdziwym rytmem. To czas, kiedy opada kurtyna masowej turystyki, a my, podróżujący na własną rękę, otrzymujemy zaproszenie za kulisy. W tym filmie nie dam wam gotowej listy, dam wam klucze. Klucze do trzech niezwykłych europejskich wysp, które we wrześniu otwierają się dla wszystkich, którzy chcą zobaczyć, posmakować, a przede wszystkim poczuć więcej. To będzie nasz wspólny plan ucieczki. Ucieczki od tłumów, a pogoni za autentycznością. Zacznijmy od wyspy, która padła ofiarą własnego sukcesu. Majorka. Zapomnijcie jednak o wszystkim, co myślicie. Wszystkim po kolei. Wrzesień to jest wielki reset. To czas, kiedy Majorka zrzuca tani kostium imprezowni i zakłada elegancką suknię, odsłania swoje prawdziwe, arystokratyczne piękno. Kluczem do odkrycia tej Majorki jest samochód, mały, zwinny, który bez problemu wciśnie się w wąskie uliczki starych miasteczek. To wasz bilet do wolności. We wrześniu ta wolność nabiera realnego rytmu. Słynna droga MH10, kręgosłup gór Sierra Tramuntana, w lecie bywa parkingiem dla autokarów. We wrześniu staje się waszą prywatną wstęgą asfaltu, wijącą się wśród skał i sosen. Możecie zacząć podróż w artystycznym Deia, gdzie duch Roberta Gravesa wciąż unosi się nad kamiennymi domami. Zatrzymajcie się na kawę, poczujecie ten spokój. Stamtąd ruszcie w stronę Soler, a po drodze zatrzymajcie się w punkcie widokowym Sa Foradada, by podziwiać skałę z charakterystyczną dziurą. W samym Soler przesiądźcie się w zabytkowy drewniany tramwaj, który zabierze was do portu. Ta podróż w czasie, a potem zjazd do Sa Calobra. Latem to miejsce jest totalnie oblężone. We wrześniu, szczególnie rano, macie szansę stanąć tam niemal w samotności, ewentualnie z kilkoma rowerzystami, słuchając echa odbijającego się od potężnych ścian wąwozu. To przeżycie niemal mistyczne. Ale Majorka to nie tylko góry. Ruszcie na wschód do parku naturalnego Mondrago. To labirynt ścieżek prowadzących do dwóch rajskich plaż, z Armador i Cala Mondrago. We wrześniu woda jest tu krystalicznie czysta, a spacery między zatokami w przyjemnym słońcu to czysta medytacja. Co z jedzeniem? Wrzesień to czas, kiedy restauracje przestają serwować masowe menu turistico, a wracają do korzeni. Szukajcie małych, rodzinnych lokali i zamawiajcie tumbet, lokalną wersję ratatouille albo świeżo złowioną rybę w porcie de Pollensa. A na deser?
Obowiązkowa ensaimada, słodka drożdżówka spirala posypana cukrem pudrem. To smak Majorki, której nie poznacie w szczycie sezonu. To wyspa dla koneserów. Druga destynacja – Sardynia. Jeśli Majorka jest wyrafinowaną damą, Sardynia jest dziką, nieokiełznaną wojowniczką o sercu ze skały, duszy i pachnącej czym? Mirtem. To wyspa, która nie oddaje swoich skarbów łatwo. Trzeba ich poszukać, zjechać z głównej drogi, zgubić się, by naprawdę ją odnaleźć. Wrzesień to idealny moment, by podjąć to wyzwanie. Pamiętajcie o złotej zasadzie. Druga połowa września. Wtedy co się dzieje? Kończą się włoskie wakacje, a ceny i tłumy znikają i spadają w dół jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Waszym narzędziem odkrywcy ponownie będzie co? Samochodzik. Ale tutaj polecam pełne ubezpieczenie. Drogi bywają wąskie, a lokalny styl jazdy, cóż, jest pełen fantazji. Ale to właśnie ta wolność pozwala dotrzeć do miejsc, które zapierają dech. Linki do filmu, jak wynająć auto na Sardynii czy na Majorce, znajdziecie w opisie do filmu oraz do wypożyczalni, które są również lokalne na Sardynii i na Majorce oraz na tej trzeciej wyspie, którą będę Wam za chwilę zachwalał. Skupmy się na Zatoce Orosei, na wschodnim wybrzeżu, klejnocie koronnym Sardynii. Latem dostęp do rajskich plaż, ukrytych pod potężnymi klifami, jest limitowany i drogi. We wrześniu w porcie Cala Gonone możecie na cały dzień wynająć małą łódkę motorową, tak zwane gommone. Nie potrzeba patentu, żadnego. Po krótkim instruktażu stajecie się kapitanem własnej przygody. To uczucie, gdy samemu wpływa się do pustej Cala Luna, Cala Sisine czy absolutnie zjawiskowej Cala Mariolu, jest warte każdych pieniędzy. To jest definicja wolności i zwiedzania. Ale prawdziwa dusza Sardynii nie leży na wybrzeżu, leży w jej sercu, w surowym regionie Barbagia. To tutaj we wrześniu rozpoczyna się cykl festynów Autunno in Barbagia. Co weekend inne miasteczko otwiera swoje starożytne kamienne podwórka Cortes Apertas. Wyobraźcie sobie zapach pieczonego prosiaka, dźwięk hipnotycznego gardłowego śpiewu kantu a tenore, smak intensywnego wina canu prosto z beczki i chrupkość tradycyjnego chleba panu Caras. To nie jest atrakcja turystyczna, to jest życie. To podróż w głąb sardyńskiej tożsamości. A skoro jesteśmy w sercu wyspy, musicie dotknąć jej przeszłości. Odwiedźcie co? Oczywiście Su Nuraxi di Barumini, fortecę z epoki brązu, wpisaną na listę UNESCO. Chodząc pośród tych potężnych kamiennych wież, starszych niż Koloseum, serio, zaczynacie rozumieć dumę i siłę tego ludu. A kulinarnie szukajcie culurgiones, czyli pierożków przypominających kłosy zboża, wypełnionych ziemniaczkami, miętą i serem pecorino. To smak, który opowiada historię tej ziemi. Prosty, szczery i niezapomniane. Słuchajcie, a jak nie wiecie, jak zorganizować taką podróż, albo jest to trudne dla Was, to napiszcie do nas albo w komentarzu, albo znajdźcie nas na social media, do których link znajdziecie w opisie do filmu. My takie podróże organizujemy. Na naszej stronie znajdziecie darmowe plany podróży, darmowe poradniki, ile co kosztuje. To wszystko znajdziecie na wypadzkrajudoraju.com totalnie za free. A jeśli nie wiecie, jak to zrobić, tak jak wspomniałem, piszcie do nas. My takie plany podróży albo w ramach abonamentu i wsparcia na YouTube, albo Patronite organizujemy. A jeśli potrzebujecie całego planu podróży, zwiedzania noclegów, przelotów, wynajmu samochodu i wszystkich informacji, to piszcie do nas, zrobimy dla Was podróż szytą na miarę. No i destynacja trzecia była już Majorka, Sardynia i królowa do korony śródziemnomorskiej, czyli Sycylia. Na koniec lądujemy na wyspie, która jest teatrem. Scena jest ziemia, uformowana przez ogień Etny i wodę Morza Śródziemnego. A aktorami są Sycylijczycy, grający codzienny spektakl pełen pasji, dramatu i radości życia. Sycylia nie prosi o uwagę, ona ją żąda, a wrzesień to czas, kiedy jej głos słychać najwyraźniej, uwierzcie mi. Jazda samochodem po Sycylii, podobnie jak na Majorce i Sardynii, to pierwszy akt wtajemniczenia. To zorganizowany chaos, w którym klakson jest narzędziem komunikacji, a linie na jezdni są tylko sugestią. Ale kiedy to już zaakceptujesz i zrozumiesz, na czym polega jazda w piątek w Palermo, otworzy się przed tobą świat. Szukajcie noclegu z gwarantowanym parkingiem, to zaoszczędzi wam wielu nerwów. A potem ruszajcie, odkryjcie zachód wyspy, często pomijany przez turystów. Zobaczcie solniska pod Marsalą, gdzie o zachodzie słońca wiatraki malują obrazy na tle różowych basenów solankowych. Wjedźcie kolejką linową do średniowiecznego miasta Erice, zawieszonego między niebem a ziemią, i zgubcie się w jego kamiennym labiryncie. Przejdźcie szlakiem przez rezerwat Zingaro, gdzie dzikie zatoczki spotykają się z turkusowym morzem. Wschód wyspy to z kolei apoteoza baroku, ale zamiast tego zaliczać miasta z listy UNESCO, poczujcie je. W Modice, mieście czekolady, odwiedźcie najstarszą cukiernię i spróbujcie czekolady robionej według prastarej azteckiej serii azteckiej receptury. Jest ziarnista, surowa i intensywna. W Ragusie wejdźcie po setkach schodów, by w górnej części miasta spojrzeć na baśniową plątaninę dachówek Ragusa Ibla. A Palermo? Palermo to esencja Sycylii. Zanurzcie się w trzewiach targu Ballaro. Dajcie się porwać krzykom sprzedawców abbagnate. Poczujcie zapachy smażonych placuszków z ciecierzycy, panelle i świeżych owoców morza. To jest właśnie podróżowanie. To doświadczenie, które atakuje wszystkie wasze zmysły. I wreszcie jedzenie. Wrzesień to święto plonów. Festiwal pistacji w Bronte to obowiązek dla każdego smakosza. Ale Sycylia to też pasta alla norma z bakłażanem i słoną ricottą. To słodko-kwaśna caponata. To arancini, i których kształt toczy się odwieczna wojna między wschodem i zachodem wyspy. I cannoli. Pamiętajcie o złotej zasadzie. Nigdy nie kupujcie tych już napełnionych. Trzeba to zrobić na świeżo. Prawdziwe cannolo jest napełnione kremem na waszych oczach, dzięki czemu rurka pozostaje cały czas chrupiąca, a nie mokra. To małe detale, które odróżnią turystę od podróżnika. Wrzesień to coś więcej niż tylko miesiąc. To stan waszego umysłu, to decyzja, by podróżować głębiej, wolniej i bardziej świadomie. Majorka, Sardynia i Sycylia, każda z tych wysp oferuje inną opowieść, inną przygodę, ale wszystkie łączą jedna obietnica możliwości doświadczenia czegoś autentycznego, czegoś, co zostanie z wami na tak długo, jak wrócicie do domu. To wspomnienie smaku, zapachu, uczucie wolności na totalnie pustej drodze, bez tłumu turystów. Już nie wspomnę o walce o leżaki, to zostawcie gdzieś na wakacje. Te historie, których nie przywieziecie, zdecydowanie nie przywieziecie ich z wakacji all inclusive. Mam nadzieję, że ta podróż rozpaliła w Was trochę iskrę. Dajcie znać w komentarzach, która z tych opowieści najbardziej do Was przemówiła, gdzie zabralibyście swój plecak i aparat we wrześniu. Jeśli czujecie, że to jest właśnie ten rodzaj podróżowania, który kochacie i chcecie więcej takich dogłębnych, praktycznych inspiracji, proszę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek. Każda subskrypcja to dla nas znak, że warto tworzyć treści dla świadomych podróżników, dla Was. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao!